Cześć, to Justyna i dziś zapraszam na maseczkowe pogadanki. A dzisiaj chciałabym poruszyć trochę temat relacji międzyludzkich, niekoniecznie między partnerami, natomiast tak ogólnie rzecz biorąc relacji między ludźmi. I o tym, dlaczego one czasami bywają trudne do zrealizowania, do utrzymania, dlaczego tak się dzieje, że nawet jeśli ktoś jest nam bliski, to te relacje się załamują, te relacje jakoś tak wygasają, <laughs> można by wręcz powiedzieć, że wymierają. I to, co pierwsze mi przychodzi na myśl, to to, słuchajcie, że na przykład pokolenie takie moje, a może powinnam powiedzieć, że moich rodziców, nie było nauczone tego, żeby mówić o swoich emocjach, o uczuciach. Nie było na to takiego nacisku, tak jak jest teraz. Wydaje mi się, że właśnie przez to na przykład moje pokolenie nie zostało również tego nauczone i sama przyznaję się, że tak naprawdę okazywania emocji czy mówienia o swoich emocjach, uczuciach, odczuciach uczyłam się dopiero na studiach. I wiecie co, to też nie jest tak, że chciałabym teraz obwiniać, nie wiem, swoich rodziców, że mnie tego nie nauczyli, bo nie wiedzieli, jak to zrobić. Oni sami tego nie byli nauczeni i po prostu nie wiedzieli, jak to zrobić, nie? Także myślę, że to jest jeden z takich powodów, że my po prostu nie potrafimy mówić o swoich emocjach i uczuciach. Nasz wachlarz nawet słów takich odnoszących się do emocji jest dość ubogi. Mam wrażenie, że większość z nas rozpoznaje emocje takie jak radość, smutek, złość, jakiś wstyd może, wstręt, czyli tak naprawdę te podstawowe, no nie? Nie mówimy też jakoś tak głębiej może, może tak to nazwę, nie mówimy tak głębiej również o emocjach. I myślę, że to też może powodować, że nie jesteśmy w stanie pewnych rzeczy zrozumieć, tego jak druga osoba myśli, co czuje i skąd się to w ogóle u niej wzięło. A gdybyśmy tak sobie czasem szczerze porozmawiali właśnie o tym, to nasze relacje, mam wrażenie, byłyby o wiele bardziej zażyłe, głębsze, silniejsze. Druga rzecz, jaka mi przychodzi na myśl, to to, że W naszym życiu dzieją się różne rzeczy i czasami na przykład chcielibyśmy, żeby ta dana osoba, która jest nam bliska, może w jakiś inny sposób zareagowała na to, co się dzieje wokoło. Może chcielibyśmy od niej na przykład więcej wsparcia, czy jakiegoś takiego właśnie zrozumienia. A w ogóle wiecie, dlaczego tak sobie pomyślałam, że dzisiaj o tym pogadam? Bo jakiś czas temu ważna dla mnie osoba napisała do mnie list, który był dla mnie taki dość trudny do przebrnięcia. Spowodował we mnie wiele emocji. I dzisiaj postanowiłam, że odpiszę na ten list. Troszkę już miałam chłodniejsze podejście do tego, co w tym liście się znalazło i do tego, co ja chciałam tej osobie tak jakby odpowiedzieć w nawiązaniu do tego listu, bo no nie powiem, musiałam sobie ten list przetrawić i trawiłam go sobie tak pewnie z miesiąc, aż w końcu uznałam, że go napiszę. Ten list, który ja pisałam, pokazał mi, że wiele zależy też od tego, w którym momencie życia się znajdujemy. Myślę, że ja na pewne rzeczy mogłabym zareagować inaczej, gdybym była w innym momencie swojego życia i ta osoba, do której kierowany był list, również mogła zareagować inaczej, gdyby była w innym momencie swojego życia. Myślę, że to, co jeszcze jest taką przyczyną tego, że trudno jest nam utrzymać z kimś relację, może być taka fizyczna odległość, ten dystans, który nas dzieli. Ten fizyczny dystans też jest taką przyczyną, że może ten kontakt jest rzadszy, niż byśmy sobie tego życzyli i chcieli, po czym on tak troszkę przygasa, wygasa i mam wrażenie, że im dłużej trwa ta przerwa w tym kontakcie, tym później jest trudniej nam podjąć właśnie ten kontakt, bo tak naprawdę o czym moglibyśmy rozmawiać z tą osobą, jeśli nie widzieliśmy się z nią miesiąc, 3, 5, może pół roku, wiecie o co chodzi. Jest tyle rzeczy, która ta osoba tak jakby w naszym życiu ominęła. No bo nie oszukujmy się, przez te pół roku w naszym życiu może się wydarzyć o wiele, wiele więcej, niż jesteśmy sobie w stanie to na chwilę obecną przypomnieć, no nie? Bo jak to by tak myślimy, a nie, no tam w sumie nic się nie działo. A powiem Wam, że jak ja sobie tak analizowałam rok poprzedni pod względem właśnie miesięcy, co się wydarzyło w danym miesiącu, to tego było naprawdę wiele, naprawdę wiele, czy to fajnych rzeczy, o których może chcielibyśmy tej osobie powiedzieć, czy to właśnie jakieś rzeczy, które były dla nas trudne i chcielibyśmy wsparcia tej osoby. Także myślę, że tak, że ten fizyczny dystans i ta Te takie coraz większe zmniejszanie tego kontaktu i ta coraz większa cisza tak jakby między nami powoduje, że później jest nam trudniej zacząć z miejsca, w którym tak jakby skończyliśmy, no bo no nie zawsze tak jest, no nie, że wiecie, czasami jest tak, że mamy przyjaciółkę, ja zresztą też taką mam przyjaciółkę, z którą jestem, wiadomo, no też nas dzieli tam kilkadziesiąt kilometrów, natomiast jesteśmy ze sobą na bieżąco, no nie? Ja wiem, że ona teraz jest na wyjeździe, że się fajnie bawi, wiem, kiedy jej córeczki są chore, czy tam coś się u niej dzieje, także jesteśmy ze sobą na bieżąco. A są takie relacje, które właśnie ta rozłąka i wiem, że jak się z nią spotkam nawet raz na te 2-3 miesiące, to my zawsze mamy o czym gadać. Nie ma czegoś takiego, że nie mamy o czym porozmawiać. Natomiast są też relacje takie, które wygasają i w których nie ma takiego czegoś, że właśnie wrócimy do tego, co było i możemy gadać tak, jakbyśmy widzieli się tydzień temu na przykład, no nie? Czy to jest złe? No nie, bo myślę, że po prostu w naszym życiu jest miejsce na kilka takich naprawdę głębokich relacji z innymi ludźmi, czy to z naszym partnerem, czy to właśnie z jakąś przyjaciółką, z rodzicami. I są też takie, jest trochę mniej miejsca na takie relacje, które po prostu kiedyś z wielu powodów były dla nas na przykład bardzo ważne, a teraz już są może troszkę mniej, no nie? I to nie jest tak, że trzeba się, nie wiem, z kimś na śmierć i życie pokłócić, żeby się później tam, nie wiem, z nim nie odzywać. Czasami te relacje tak wygasają same z siebie. I wiecie, tak jak mówię, wydaje mi się, że mamy taką też ograniczoną możliwość po prostu kontaktu z innymi ludźmi, że nie możemy być w stałym kontakcie ze wszystkimi, no nie da się tak zrobić. Jedne nasze relacje się po prostu rozwijają, pogłębiają i są bardziej zażyłe, a inne wygasają i myślę, że to jest poniekąd trochę naturalne. To, co jeszcze chciałam powiedzieć, że nasze relacje mogą, że tak powiem, się ochładzać, kiedy gdzieś tam głęboko w sercu mamy żal, może na przykład do tej drugiej osoby o coś, żal niewypowiedziany, taki niezwerbalizowany. I ja na przykład tak często mam, bo ja jestem takim dusicielem w sobie, duszę w sobie mnóstwo rzeczy i wiem, że to jest dla mnie niezdrowe, natomiast tak jak mówię, no Tak już byłam nauczona. I ciężko jest się tego pozbyć, mimo że próbuję, no nie? Ale to nie jest takie proste. I to, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to to, że na przykład często są jakieś takie niedopowiedzenia, niedomówienia, ktoś inaczej zinterpretuje tą, czy naszą wypowiedź, czy właśnie jakąś sytuację, nie upewni się, nie dopyta, nie wie tak naprawdę, co my o tej sytuacji sądzimy, tylko założy sobie coś z góry, no nie? Coś, co nie pokrywa się z prawdą. I też właśnie przez to może się ta relacja ochładzać. Dobrze. Jako że patrzę sobie na zegarek i czas na moją maseczkę minął, także ja zostawiam Was z ledwie napoczętym tematem relacji międzyludzkich, mam wrażenie. Dajcie mi znać, jakie są Wasze spostrzeżenia na ten temat. Czy macie może jakieś teorie, właśnie dla których pewne relacje, mimo że osoba jest dla nas ważna, się po prostu psują, wygaszają. No i co? Nie przedłużam, do następnego. Pa!